Czy w Polsce łatwo jest się stać influencerem, jeżeli nie jest się aktorem, piosenkarzem? Myślisz, że tak z ulicy można stać się kimś popularnym?
No, mamy na to pewne dowody <laughs> różne, w postaci różnych osób, ale to są kariery 5-minutowe dosłownie. Po roku już o takiej osobie nie pamiętamy, bo to na Instagramie, w ogóle w byciu influencerem ważny jest też background.
Mhm.
Ten content, który z tobą idzie, ta wartość dodana, ten talent, ta praca. Dlatego moim zdaniem o wiele bardziej wiarygodnym, wartościowym influencerem jest aktor, piosenkarz, piosenkarka, tancerz, nie wiem, ktoś, kto ma, nawet fryzjer, ktokolwiek, kto ma jakiś fach w ręku poza telefonem.
Mhm. Mhm. Głupie pytanie, myślisz, że kupowanie lajków jest słabe?
Słucham?
Myślisz, że kupowanie lajków jest słabe, żeby podbijać swoją popularność?
Myślę, że kupowanie lajków jest oszustwem, po prostu oszukiwaniem siebie, oszukiwaniem swoich fanów, oszukiwaniem też pracodawców.
Mhm.
Bez sensu. Poza tym, no nie wiem, ja bym miała nieczyste sumienie i źle bym się z tym czuła, jeżeli miałabym kupować lajki. Ja nie w ogóle nawet szczerze mówiąc nie wiem, jak to się robi.